Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, siostry i bracia. Dzisiejsza Ewangelia, ta, którą przed chwilą słyszeliśmy, przenosi nas na Golgotę pod krzyż, gdzie Jezus oddaje swoją matkę synowi, nowemu jej synowi, Janowi, mówiąc: oto syn twój, i Janowi daje swoją matkę, mówiąc: matka twoja, oto matka twoja. Matka bierze świętego Jana pod opiekę, a święty Jan bierze Maryję. Oddaje się Maryi. Rozpoczyna się tajemnicza więź, relacja umiłowanego ucznia z Matką Bożą i Matki Bożej z umiłowanym uczniem. Rozpoczyna się więź bardzo szczególna. Ona zaprowadzi świętego Jana bardzo daleko. I w dzisiejszym spotkaniu chciałbym zaprosić Was do tego, byśmy się zatrzymali nad tematem oddania się Matce Bożej. Jan Apostoł oddaje się Maryi. Poświęca jej życie. Już od tego momentu będzie ono ściśle związane z Matką Bożą. Już wiele słyszeliście na ten temat, gdy w maju czytaliście tutaj w czasie nabożeństw fragmenty traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny świętego Ludwika Grignion de Montfort. W tym roku 300 lat od jego śmierci. Ten traktat, jak wiecie, stał się podstawą duchowości Jana Pawła II. Dlatego też on wziął jako motto życiowe od świętego Ludwika wezwanie Totus tuus. Jestem cały Twój, Maryjo. To właśnie od świętego Ludwika, z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Matki Bożej. I wszystko w życiu Jana Pawła II było totus tuus, cały Twój, Maryjo, oddany całkowicie Matce Bożej. Nawet testament Jana Pawła II był opatrzony w rogu tym znakiem dwie litery TT, totus tuus, Maryjo. I tak on szedł przez życie, całkowicie oddany Matce Bożej.
Tego uczy nas traktat i tego uczy nas Maryja, by się jej oddawać. Czasy odnowy Kościoła, w których uczestniczymy na całym świecie, są nacechowane takimi dwoma elementami. Duch Święty i Matka Najświętsza. Te dwa elementy cechują bardzo mocno wszystkie parafie, wspólnoty, w których dokonuje się odnowa i przebudzenie. Duch Święty i Matka Boża. I dzisiaj się zatrzymamy nad miejscem Maryi w moim życiu, a szczególnie chcemy oddać się Maryi. Co to jest oddanie Matce Bożej? Co to znaczy żyć duchowością traktatu świętego Ludwika, tak jak Jan Paweł II mówiąc, przeżywając tą prawdę, totus tuus, cały Twój Maryjo, jestem oddany całkowicie Tobie, Maryjo. Co to znaczy? Co to jest to nabożeństwo? Co to jest oddanie Maryi? Niektórzy z nas przeżywają więź z Matką Bożą w ten sposób, że odmawiają zdrowaś Maryją. Taki akt strzelisty. Inni wiążą życie z Matką Bożą przez odmawianie różańca. Niektórzy wstępują do wspólnot maryjnych, jeszcze większy stopień zaangażowania, inni nawet do zakonu maryjnego, ale najwyższym z wszystkich form związania się z Matką Bożą jest całkowite oddanie się jej na własność. I to jest temat tego spotkania. To jest istota traktatu świętego Ludwika. To jest istota tej duchowości, że jestem Maryjo totus tuus, cały Twój. Czyli całkowite oddanie się jej na własność. Jeśli ona zechce chorobę ode mnie, przyjmę ją. Jeśli da mi radość, przyjmę ją. Jeśli Matka Boża mnie poprowadzi tam i tam, pójdę tam z Maryją. Oddaję Maryi ciało, zmysły, duszę. Oddaję Maryi moje pragnienia, uczucia. Oddaję Maryi wszystkie moje dobra zewnętrzne, wewnętrzne, wszystko, co mam. Wszystko staje się jej własnością i ja jestem jej własnością, jak uczy święty Ludwik, staje się jej niewolnikiem i jest to niewola Maryi. Dla Maryi, z Maryją. Uczeń wziął ją do siebie, rozumiesz? Uczeń wziął ją do siebie, do swojego życia. Święty Jan pod krzyżem oddał się Maryi, ale pierwszy uczynił to sam Jezus Chrystus. Oddając się całkowicie Maryi, nie tylko przez te 9 pierwszych miesięcy, Ale przez pierwszych 30 lat oddany Maryi w domu rodzinnym w Nazarecie. Jeśli dziś, po tym, co już powiedziałem, rodzi się w twoim sercu jakiś lęk, jak to oddać się tak na własność Matce Bożej, to może dlatego, że nie ufam jej do końca. Gdybyśmy mieli całkowite zaufanie do Matki Bożej, nie byłoby żadnego lęku. O tym dziś powiemy, bo w czasie nabożeństwa tutaj, przed Najświętszym Sakramentem, będziemy oddawać bez lęku całe nasze życie Matce Bożej. Jakie to powinno być, to oddanie Matce Najświętszej? Oddanie na własność. Nie tylko pod opiekę. Najczęściej myślimy, oddaję się Tobie, Matko Boża, ale myślimy, oddaję się pod opiekę, czyli Ty opiekuj się mną, Ty spełniaj moje życzenia, Ty spełniaj moje prośby, potrzeby, błagania, a ja będę dalej żył tak, jak chcę. Maryjo, Ty mi służ. Często tak myślimy o oddaniu się Matce Bożej. Matko Bożo, Ty mi służ, Ty mi pomagaj. Nie, nie, nie. To ja oddaję się na własność, aby Tobie służyć, Maryjo. Aby Tobie pomagać, Maryjo. By wszystko z Tobą przeżywać, Maryjo. By się Ciebie radzić, by się Ciebie pytać, by Ciebie naśladować, by w Tobie żyć. Dlatego w duchowości Kościoła od pierwszych wieków jest obraz łona Maryi i serca Maryi. I Kościół od początku zachęca nas, by żyć w sercu Maryi, by zamieszkać w sercu Maryi, by żyć jakby w łonie Maryi, w niej, pod jej sercem. To właśnie w Apokalipsie, 20 rozdział, Jan Apostoł widzi Kościół, który jest w łonie Maryi, niewiasta brzemienna, mająca porodzić dzieci dla życia wiecznego. To niewiastą jest Maryja, która niesie w sobie dzieci Kościoła, niesie w sobie pod sercem wszystkich nas. Niesie, by urodzić dla Królestwa Bożego. Poczuj się pod sercem Maryi. Poczuj się właśnie blisko, jak w jej łonie. A dziecko pod sercem matki może zawsze zaufać. Czuje się bezpieczne.
Czuję się spokojnie. Dlatego Ty możesz oddać się całkowicie na własność i powiedzieć: Matko Boża, ja rezygnuję z siebie, ja chcę należeć tylko do Ciebie. To oddanie Matce Bożej ma być rzeczywiste, ma być całkowite, to znaczy z pełnym zaufaniem. Już nie mam lęku, nie mam jakiegoś niepokoju, ale oddanie całkowite we wszystkim, z całkowitym zaufaniem. Nie na chwilę, nie na moment, ale na zawsze, bez końca. Oddaję się Tobie, Maryjo, na zawsze, zupełnie. Gdy tak będziemy przeżywać każdy dzień, że należymy do Matki Bożej, że jesteśmy w jej sercu, że jesteśmy jej własnością, wszystko będzie inne, bo uświadomisz sobie, że to ona Cię prowadzi, chroni, daje Ci bezpieczeństwo, nic Ci nie grozi, nic nie może Ci się stać. Że ona, Maryja, prowadzi każdy dzień, staje się odpowiedzialna za swoje dziecko. Jeśli zaś jest jakikolwiek lęk, obawa przed tym, by się jej tak oddać na własność, to będzie zawsze znakiem, że brakuje mi zaufania. A ja dzisiaj Ci mówię, rzuć się w ramiona Matki Bożej. Maryja Cię nie zawiedzie. Maryja Cię nie opuści. Bezgraniczne, pełne zaufanie, zawierzenie przyniesie owoce. To całkowite oddanie Matce Bożej powinno poprowadzić Cię do bardzo bliskiej zażyłości. I to, co mówię, nie jest dodatkiem w duchowości chrześcijańskiej. To jest istota. To jest bardzo poważny temat, którym każdy tu obecny powinien się przejąć do głębi serca. Byśmy mieli wszyscy intensywną zażyłość z Matką Bożą. Byśmy pozwolili jej zmieniać swoje życie. Ona chce cię karmić. Ona chce cię pielęgnować. Ona chce uczyć ciebie życia po chrześcijańsku. I kto świadomie, dobrowolnie, z ufnością oddaje się Matce Bożej, ten zobaczy, jak niesamowicie przyspieszy W rozwoju życia chrześcijańskiego, w rozwoju życia duchowego, bo z Maryją zawsze się przyspiesza rozwój na drodze do świętości. Zobaczysz, jak się wszystko będzie zmieniać, gdy ta więź z Matką Bożą będzie intensywna, szczera, ufna. Będzie to głęboka zażyłość. Jak rozwijać teraz oddanie Matce Bożej w życiu? Po pierwsze, zawsze czuj się jak małe dziecko. Coraz mniejsze, coraz słabsze, coraz mniej samodzielna. Mówiąc, Matko Boża, Ty wszystko możesz. Matko Boża, Ty mnie znasz, Ty mnie kochasz, ufam Tobie. O wszystko się pytaj Matki Bożej. Proś o pozwolenie. Pytaj o wszystko. Mów jej wszystko. Rozmawiaj z nią. Ona jest blisko Ciebie. Ona chce być tak blisko, jak najlepsza z wszystkich matek. Czuła, cierpliwa, kochająca. Mów jej wszystko. I prośby, i podziękowania, i pochwały, i swoje obawy. Czy tak rozmawiasz z Matką Bożą? Czy tak jej ufasz? Czy taka jest twoja więź? Nie może być. Maryja dla ciebie dodatkiem gdzieś na marginesie, od czasu do czasu. Ona chce i powinna być blisko, blisko, nieustannie, tuż, tuż przy tobie, na wyciągnięcie ręki, by wszystko przeżywać w niej, z nią, dla niej i przez nią do Jezusa Chrystusa. Dlatego bezgranicznie zaufaj. Zaufaj bezgranicznie we wszystkim. I mów jej, Ty, Maryjo, wszystko możesz. Pośredniczka wszystkich łask. Pełna łaski. Uczy nas między innymi w objawieniu cudownego medalika świętej Katarzynie Labouré, gdy tam pokazała to pośrednictwo wszystkich łask, które Bóg złożył w jej ręce, aby rozdzielała. Chodź w obecności Matki Bożej, gdy robisz obiad, gdy pracujesz, gdy jedziesz samochodem. Chodzić w obecności Matki Bożej, żyć pod okiem Maryi. Na początku będziesz pytać się jej, Matko Boża, radzić się jej, a później już tylko duchowym spojrzeniem, aktem duszy, szybko wejdziesz w kontakt z nią i odczujesz jej odpowiedź, poruszenie jej serca, a więc oddanie się.
Ufne, bezgraniczne, szczere oddanie siebie samego to jest pierwszy krok. To Ty właśnie, bez względu na to, jaka jest Twoja historia, ile masz lat, co jest za Tobą w życiu, cokolwiek teraz przeżywasz, to Ty właśnie oddaj się Matce Bożej. Oddaj siebie. A kiedy oddajemy się siebie na własność Maryi, to ja i Ty, każdy z nas, co ma zrobić? Wyrzec się siebie, zaprzeć się siebie, zrezygnować z siebie, ze swoich planów, oczekiwań, marzeń, pragnień, ze swojego ego, nawyków, przyzwyczajeń, nałogów. Gdy oddajesz się Matce Bożej i chcesz do niej należeć całkowicie totus tuus, aby Cię zaprowadziła najkrótszą, najszybszą, najpewniejszą drogą do świętości, to wtedy rezygnuję ze swojego planu. Wyrzekam się siebie, Matko Boża, ja oddaję się Tobie, totus tuus, czyń ze mną co chcesz. Ja już nie chcę kierować swoim życiem. To jest duchowość traktatu. To jest duchowość totus tuus, całkowitego zaufania Matce Bożej. Nie chcę ulegać swoim skłonnościom, ale Ty, Maryjo, mnie prowadź. Jeśli oddajesz się Matce Najświętszej, jak Jan Paweł II, jak święty Ludwik, jak ona tego oczekuje, to co robisz? Mówisz, oddaję Ci, Maryjo, mój rozum, abyś go oświecała. Oddaję Ci moją wolę, abym z Tobą wybierał, decydował. Oddaję Ci, Maryjo, moje serce, abym z Tobą kochał. Oddaję Ci, Maryjo, moje uczucia, moje pragnienia. Oddaję Ci, Maryjo, moje ciało, moje oczy, moje uszy, sposób mówienia, intonację głosu, moje ręce, moje nogi. Wszystko oddaję Tobie, Maryjo, mój wygląd. Oddaję Tobie wszystko, abyś Ty się tym posługiwała. Byś Ty tego, Maryjo, używała, jak chcesz i kiedy chcesz. A zatem to jest to nabożeństwo. Oddaję się Tobie na własność całkowicie, bezgranicznie. Kieruj mną, weź mnie w posiadanie, Maryjo. I zdolności Twoje, i talenty Twoje, i czas, i mieszkanie, i wszystko. Oddanie się Matce Najświętszej w tym nabożeństwie oznacza też, że oddajesz, uważaj, relacje.
Osoby. Oddajesz Matce Bożej męża, żonę, dzieci, wnuki. Oddajesz Matce Bożej i mówisz: Maryjo, od tego momentu oddaję ich Tobie w zaufaniu. Nie ma już lęku. Popatrzcie, ile my dziś mamy lęku. Mówiliśmy o tym w naszych nabożeństwach tutaj. Ile lęku. O jutro, o pojutrze, o pracę, o dzieci, o wnuki, o męża, o żonę. Lęk nawet o to, czego jeszcze nie ma, a już lęk. Oddać wszystko Matce Bożej. To poprowadzi cię do tego, że ty już przestaniesz się bać. A więc wiąże się to z zaufaniem również w odniesieniu do wszystkich osób, które znasz. Oddanie wszystkich, z którymi się spotykasz, których znasz. Poświęcam Tobie, Maryjo, te wszystkie osoby, kieruj nimi, prowadź je. Ja już się nie boję, bo Ty troszczysz się o nich. Rezygnuję ze swojego myślenia, oczekiwań, pragnień. Ofiaruję Tobie, Maryjo. Ty zatroszczysz się najlepiej. Ufam Tobie, Maryjo. I oddawać możesz tak Matce Bożej wszystkich, których spotykasz, których widzisz również w szkole, w urzędzie, w pracy, w sąsiedztwie, przechodniów. Oddaję Tobie, Maryjo, wszystkich, których widzę. Wszystkich składam w Twoje niepokalane serce. Bez lęku, z całkowitym zaufaniem, bo Matka zatroszczy się najlepiej. Zaufanie Matce Bożej bez lęku. I oddanie Matce Najświętszej również różnych spraw, pracy, zajęć, finansów, mieszkania, warsztatu, samochodu, wszystkiego. Wszystkiego, co jest w Twoim życiu, co jest dla Ciebie ważne. I od tego momentu już będziesz uczyć się tego, by we wszystkim być z Maryją. A ona nauczy Cię wypełniać wolę Bożą. Ona nauczy Cię, co teraz zrobić, jak teraz myśleć, jak się modlić, jak ofiarować, jak pościć, jak żyć Słowem Bożym, jak przebaczać, jak kochać, jak znosić różne trudności.
Wejdziesz w ścisły związek z nią, by wypełniać wolę Bożą, tak jak ona, która już od zwiastowania powiedziała: niech mi się stanie według Twego słowa. Niech mi się stanie, Boże, tak jak Ty chcesz. I ona, i tylko ona może nauczyć nas bezbłędnie wolę Bożą odczytywać, rozeznawać i wypełniać. Matka Najświętsza chce Cię poprowadzić dużo dalej, niż nawet myślisz. Dużo dalej. Nie wiem, jaka była do tej pory Twoja osobista więź z Maryją. Lecz żyjemy w czasach, siostry i bracia, w których w całym Kościele setki, tysiące, miliony ludzi coraz intensywniej przeżywają swoje zjednoczenie z Maryją. I ta więź, widzę, że narasta we wszystkich parafiach, we wspólnotach. Dlatego też w czasie tego nabożeństwa, które będzie za chwilę, będziemy wspólnie poświęcać życie Matce Bożej, oddawać się Jej. I jeszcze zrobimy kilka kroków, aby nasze życie zjednoczyło się całkowicie z Matką Bożą. A wtedy też ta wiara będzie rosnąć. Miłość będzie się rozwijać. Ufność będzie się pogłębiać. I modlitwa nigdy już nie będzie dla ciebie ciężarem, ale zawsze radością i tęsknotą twojego serca. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,